Słychać? Będzie słychać.
Muy tranquilo, Dani.
Tu jest mikrofon na górze. Mariusz Łowicki, Scigacz kropka p l. Witamy w Walencji na prezentacji nowych B M X serii C, C sześćset pięćdziesiąt G T i C sześćset pięćdziesiąt Sport. To kolejne podejście niemieckiego producenta do skuterów segmentu premium. Mamy tutaj bardzo mocne silniki o mocy sześćdziesięciu koni w obydwu wersjach pojazdu. Mamy kontrolę trakcji, mamy dużo elektroniki, która ma ułatwić jazdę, uczynić ją o wiele bezpieczniejszą, co szczególnie przy tych warunkach, jakie mamy w chwili obecnej na drogach, czyli gdy pada deszcz, jest to naprawdę szalenie istotne. Od strony technicznej najnowsza generacja skuterów serii C jest bardzo podobna do swoich poprzedników z roku dwa tysiące dwunastego. Moc pozostała ta sama, niemniej jednak Niemcy zmienili sporo w przekładniach, które teraz mają zapewniać większą dynamikę i płynniejszą, bezpieczniejszą jazdę. W układzie napędowym wykorzystywany jest układ kontroli trakcji, który działa co prawda dosyć, powiedzmy, radykalnie, niemniej jednak daje rzeczywiście realną kontrolę nad tym, co się dzieje z, z tylnym kołem. Mamy tutaj takie urządzenie jak na przykład asystent e, martwego pola, który pomaga w uzyskaniu lepszej informacji na temat tego, co się dzieje poza zasięgiem naszego wzroku, kiedy, kiedy obok nas jest pojazd, którego moglibyśmy nie zauważyć w lusterku. E, mamy poprawioną e, ergonomię pojazdów, są lepiej dopracowane szyby, są lepiej dopracowane owiewki, które rzeczywiście e, bardzo fajnie sprawują się w tych warunkach pogodowych, jakie mamy w tej chwili e, tutaj e, w Walencji. Pytanie, czy jest to pojazd dla każdego, kto jest e, miejskim użytkownikiem jednośladu. Nie jestem co do tego przekonany. Wydaje mi się, że to bardziej pojazd dla koneserów, którzy lubią delikatny blichtr luksusu, dotyk e, najwyższej jakości wykonania, którzy lubią e, dać z garści na e, odejściu spod świateł. Dla kogoś, kto rzeczywiście realnie potrzebuje pojazdu o wiele mniejszego i o wiele bardziej ekonomicznego w eksploatacji, to może być po prostu za dużo, za dużo szczęścia naraz.